Dzień dobry. Mamy dzień czwarty i jest poranek. I myślę sobie, że bardzo staram się nie używać papieru i nie drukować, czego nie potrzeba, ale jakoś pójście na budowę bez papieru, w sensie bez rysunków wydrukowanych, powoduje u mnie lęk. Więc jadę wydrukować parę rysunków, zanim ekipa przyjdzie. Dzisiaj zaczynają. Powodzenia. No i przyjechałam sobie podrukować rysunki. Otwarte od 7:30. A jest już dawno po. Zamknięte na 4 spusty. Kurka flak, no. Trzeba się zmierzyć ze swoimi strachami i pojechać na budowę bez papieru. Aha, tak sobie pomyślałam. Zmierzyć się ze strachami. Jak to brzmi dumnie. Kurde, nieprzygotowana jestem, no. Szewc bez butów chodzi, tak się to mówi. Zabieraliśmy się do tego projektu od kilku miesięcy. Niestety robiłam go w międzyczasie, to znaczy jeszcze kończyłam studia, pracowałam, działy się różne inne rzeczy. Przyłożyłam do tego potrzebne minimum. Wysłałam ekipie wszystkie rysunki i specyfikację techniczną mailem, więc też nie powinnam dramatyzować, ale jakoś tak w tym wszystkim się czuję, że pewnie coś przeoczyłam, pewnie zaraz się coś spartoli i to tak jest na budowach i się tego nie uniknie, a jednocześnie myślę sobie, że po 18 <laughs> latach w biznesie, jak się w końcu zabieram za coś, w czym ja mam ochotę zostać na dłużej, to tak fajnie byłoby się do tego zabrać z głową. A moja głowa jest gdzieś indziej. No nic, no. Jest jak jest. Zobaczymy, co dziś wyjdzie. A rysunki podrzucę jutro. A dzisiaj i tak tam będzie tylko burdelo bum bum, mówiąc w skrócie. Będą chłopaki kuć i się rozgaszczać. Więc będzie spoczko. Są zwroty akcji, bo przyhaczyłam kątem oka, że jednak otworzyli. Idziemy drukować. Nie był to ekspres, ale się udało. Mamy wszystko, czego potrzeba, łącznie nawet z bardzo <laughs> prowizorycznym kalendarzem. Jedziemy do chłopaków, bo będą tam za 8 minutek. Na całe szczęście mamy całkiem niedaleko.
Mężu mój, ty zawsze mówisz, że się składasz z obaw. Jak to jest możliwe, że ja się martwię? Jest godzina 8:02 i chłopaków nie ma. Czy to czas się martwić? Czy trochę przeginam? To póki mamy czas, szybciutko wam opowiem, że ekipę poleciła nam znajoma, z którą ona pracowała już wcześniej i byli z niej bardzo zadowoleni i chłopaki ponoć są bardzo fajne. Zastanawiam się, jak długo potrwa ten nasz remont, dlatego że bardzo chcielibyśmy się wyrobić w miesiąc. Życie pokaże. Jak mówiłam, że ekipa fajna, no to dostałam pytanko od szefa ekipy. Czy uprzedziłam sąsiadów? Oczywiście, że nie uprzedziłam, ale wrzucam im do skrzynki kalendarz z tym, kiedy zaczynamy, i z numerem telefonu i z pozdrowieniami od nowych sąsiadów. Mam nadzieję, że się bardzo ucieszą. A chłopcy w pierwszych 15 minutach po tym, jak weszli, zaczęli już robić remont. Więc się nie opieprzają. Trzymajcie kciuki. Kurka flak, no. Będzie dobrze. Obczajam z zewnątrz, jak to wygląda. I no nic, po prostu leży trochę gratów wszędzie. O, i już się zaczęło kucie. Powiem Ci tylko, że pierwszy krok i co widzisz, że jest cała podłoga zabezpieczona. Co prawda kuchnia nie jest zabezpieczona i no, i jest już pełno kurzu, ale podłogę, schody zabezpieczeni. O! <laughs> No! <laughs> Powiem Ci tak, że się chłopcy nie oszczędzali, łazienka jest rozk***ana, ściana do łazienki jest rozk***ana, ale kibelek nadal wisi. <laughs> Ze względu na konstrukcję drewnianą ściany, to pomiędzy konstrukcją a ścianą murowaną jest jeszcze kupa miejsca i faktycznie widać, gdzie ten dom był przedłużany. On miał kiedyś dwuspadowy dach. Niesamowite. Strasznie się cieszę, że rozbieramy tą łazienkę, bo po prostu paździerz straszny tutaj był. Boże, na dachu też chyba już byli.
No to się nie pomylili, bo podłoga ze sklejki, która była pod podłogą panelową, jest w tym miejscu mokra, jest czarna i w dotyku jest mokra. Jak Ci się podoba nasza nowa chata?
Na razie nie ma za bardzo o czym mówić.
No jak to?
No, super.
Będzie pięknie. To się zaszpachluje.
Pa.
Na koniec dnia zapukałam do jednego z sąsiadów, do takiego, któremu nie zostawiłam kartki. I okazało się, że jest bardzo sympatycznym człowiekiem, jest policjantem, mieszka tu od 6 lat i opowiadał trochę o swoim domu i o studentach, którzy mieszkają na ulicy. I ucieszył się, że nie jesteśmy studentami. Także nic, to zamykamy dzień z uśmiechem na twarzy. Kurka. Właśnie powiedziałam lubemu mojemu przez telefon, że to latanie po budowach sprawia mi radość. No coś w tym jest. I coś też jest w tym, że długo tego nie było. Muszę ustąpić pierwszeństwa samochodowi. Pa!